Pożałujesz, jeśli połączysz te leki z alkoholem. Numer 5. Doustne leki przeciwcukrzycowe. Picie alkoholu przez osobę leczoną tymi lekami jest często źle tolerowane. Może dojść do wystąpienia nudności, wymiotów, bólów głowy, zaburzeń rytmu serca oraz hipoglikemii. Numer 4. Antybiotyki. Połączone z alkoholem mogą wywołać palpitacje serca, skoki ciśnienia, bóle brzucha, zawroty głowy, wymioty. Alkohol może też zmniejszyć skuteczność tych leków. Numer 3. Tradycyjne leki przeciwzakrzepowe. Alkohol może spotęgować działanie tego leku, powodując wzrost ryzyka wystąpienia krwawień wewnętrznych. Jednak to samo połączenie może wywołać przeciwny efekt i doprowadzić do powstania zakrzepów, udaru mózgu czy zawału serca. W tym przypadku niebezpieczne mogą być już umiarkowane ilości alkoholu. Numer 2. Niesteroidowe leki przeciwzapalne, np. naproksen, diklofenak i wiele innych. Mieszanie ich z napojami alkoholowymi może się skończyć wrzodami żołądka, krwawieniem z przewodu pokarmowego, uszkodzeniem wątroby lub atakiem serca. Numer 1. Opioidy, leki uspokajające i nasenne. Ich połączenie z alkoholem może skutkować nadmierną sennością, zaburzeniem funkcji motorycznych, lukami w pamięci, problemami z oddychaniem, a w skrajnych przypadkach śmiercią.